Poza tory były.
Gdzie? To przed, przed torami.
Wysiadałam kurde z Podmiejskiego.
Rolnicza, przed torami.
Za.
Jak?
Kurwa, za.
Jakie tory tam masz?
No jakie tam tory są?
No. Od tego, od, od...
Na Szczebrzeskiej.
No.
Jakie tam masz tory? Tamtędy jechałam.
A, no to wiesz, no to, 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 to gówno wiesz.
Wysiadałam sobie. Ty jechałeś przez Szczebrzeszyn którędy. No przez Zamość wysiadałam sobie.
No ja gdzie mogę wy...
Naprzeciwko Rolniczaka.
A ja wiem gdzie, kurwa, tu na początku,
No to kurwa gdzie jest Rolniczak? Na Karolówce.
Fajkę się na przystanku paliło.
na początku z Zamościa, kurwa.
Później się przechodziło.
No od Mokrego jak jedziesz.
Kurwa, macie, ja pierdolę, co ja gadam.
Później przechodziło się na drugą stronę, piece,
No, to jakie tory? Tam torów żadnych nie ma.
Gdzie tam nie ma toru, to przed Zamościem.
piece, gdzie
No
Rolniczy.
pasuje.
przed, no to Boże, jak mokre.
Mm.
Teraz na Polskim.
<laughs> No to przed, no to, no tak, no
Płoskie, kurwa. Przy Płoskie i, i pier...
I szło się tam w
teraz już wiem
z tamtej
kanapki.
gdzie.
strony początek miasta.
Tam się paliło.
No ja, a ja gdzie jeździłem?
Kanapki. Na kanapki chodziliśmy też
Ja do, ja do
Kurwa.
Pawle.
budowlanki jeździłem.
Co?
A do budowlanki jeździłem.
To ty całego Zamościa nie znałeś.
Ja,
No.
jak nie znałam, bo dalej znam całą Zamość.
Kurwa, z Rolniczaka musiał, ile kilometrów zapierdalać na Nowe Miasto?
Kurwa, z Rolniczaka na
Ja pierdolę.
No.
Karolówkę doszłam.
Do chuja.
<laughs>
Trasę jebało.
Skrótami, skrótami.
To ja z budowlanki, kurwa,
O, co ty mi z
na cały ten, na miasto nowe zapierdalałem. Z buta.
A jak ona parę lat, kurwa, chodziła tam, jak, jak, jak
Jak skrótów nie umiałeś.
Jak nie?
chodziła, chodziła do ekonomika, to znała stary Zamość.
Kurwa, jak nie?
Chodziła do, kurwa, do,
Tak.
Co?
Oj.
do Rolniczaka, to tamtej strony znała, to znała
Mm.
To
miasto jak cholera.
Ja na
początek znała.
No jak?
Karolówce,
I, i znała całą Starówkę i znała i całe Karolówkę.
No to musiała tyle zapierdalać kilometrów, albo, albo jechała tym,
przepraszam, na Karolówce miałam rodzinę.
Ale, ale, ale znała to
Podmiejskim.
Ja przez łąki łaziłam.
miasto. Jak tu masz, była w ekonomiku, to
I ty łosioś?
Czekaj.
znała całą Starówkę.
No idź, idź.
Przecież musiała jeździć pod miejskim.
Tak troszkę.
Tym, nie? Pod
No wiem, no.
Cześć.
miejskim ze Starówki. Jak była w Rolniczaku, to znała całą Karolówkę.
No siku mi się strasznie chce.
No i, i całe miasto znała.
Ja całe Zamość znam. A to Zamość to takie duże miasto. Ojej.
Zgubiłaby się i tak.
No i teraz.
Raz w życiu tylko zabłądziłam Zamość.
No teraz to...
No. Zgubiłaby się, skurwysyn. Ta, ta, tak samo i ja się zgubiłem.
Teraz kurwa jak na, na Przemysłowej kurwa, tam, ja nawet nie, nie wiem gdzie jest kurwa ta, yy, ojejku, ta galeria.
Ale już wiem gdzie.
Kiedyś tam się pracowało,
Ale raz w życiu.
Twierdza to.
co? Na Przemysłowej gdzieś tam, na Kilińskiego kurwa.
Twierdza to. No twierdza.
W blokach gdzieś minęło.
No i kurwa, tam kiedyś zakłady mięsne były,
No teraz twierdzę.
No, no, twierdza, no.
mleczarnia, a kurwa, i, a ja tam parę lat nie byłem i teraz tako wiesz, kurwa,
Ja tam za tym byłem.
Kurwa, to, teraz wszystko się pozmieniało.
już kilkanaście lat nie byłem tam już.
Mm.
My jesteśmy za połową.
Ale to, to ja tam chodziłem, kurwa, tędy.
Dobudowali coś tam po ulicy. Bo...
Koło torów, kurwa, chodziłem.
Gdzieś do starszy. A tam
Wysiadałem sobie na, na tym, na...
No wiem, no.
Gdzie?
No, ja, ja, ja wysiadałem na...
Oj, za tym, oj.
od urzędu
Koło szpitala.
Nie, nie, co ty?
skarbowego.
Nie, nie, dalej jeszcze, kurwa, co ty?
Kurde, było przejście przez taki ten. A to pozarastało.
Za tym, za cmentarzem.
No, no, no.
Tutaj o co to jest i teraz jest tory są, most.
Zarosło. Lecę, lecę.
Ale...
Chodziło się tam skróty.
No
Uwaga, ale tak
Przez tory.
idź, idź.
kurwa.
Sokliści. I kurwa, nie? Panie, to, to pan idzie, nie? No, no, no. No można przejść, nie?
Ja opowiadam, jaki mano słuchał.
Ale pan uważa po na pociąg, bo będzie jechał. <laughs>
A myśmy kurwa,
Ja szłem do tego, do... Do...
Ja tylko raz się w Zamościu pomyliłam.
Miałem ten, praktyki miałem, kurde. <laughs> Kurwa.
Do, aż do stałej
ja kiedy, ja kiedy,
I kurwa tego.
wejście to już wiem jak dojść.
Daj mi skończyć. Praktyki miałem poniedziałek, wtorek, środa, nie?
No, no.
I schodziło się tam po na skróty tam.
Nie da.
Kiedyś nie było tam ogrodzenia żadnego, nie?
No wiem, no.
I szło się, kurwa, tego.
Czy to moje?
Kurwa, ach,
To mi twoje.
to Kamila jeszcze chyba tamtej nie spali.
zapierdalało się. Kurwa.
To, to nie, to nie mój, ja mój spaliłem.
A
Te, nie,
Moje?
tu jest. To Ewy.
ten twój,
To twój.
Ewy.
To twój,
To co?
to ja, ja swego spaliłem.
kurwa. To nie wiem, czyj to jest.
Może, może, może Ewy.
To, to Ewy.
Gówno mi to obchodzi, czyj mój? W mojej chacie wszystko moje. Ja jeszcze muszę mieć jedno piwo.
To masz tam, kurwa, schowałeś co.
To twój jest dopiero.
Jeszcze jest, jeszcze.
Masz piwo.
A po dzisiaj?
O jas, aby ja spałem zrobił.
Przez ciebie.
Co by ze mną?
Przepraszam bardzo.
Co by ze mną?
Ja mam teraz ochroniarzy. Mam firmę
Ochroniarze. Bodyguardów masz swoich?
bodyguardów.
Mm.
To ty się twoim bodyguardem jest?
To będę Whitney Houston?
Ja,
No.
Nie mam takiego głosu.
ja, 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 ja nie znam, kurwa, wiesz, mojej wypłaty miesięcznej, także ja swoich bodyguardem nie będę, kurwa, nie piszę takie umowy.
No. I ja też nie znam.
A ja podpowiem.
Spierdalaj, dawaj pięć koła na miesiąc, mogę, mogę się tam służyć jeszcze.
No.
A ona, ona ma
E, powiem.
Mało.
kasy, kurczę.
Tylko cichutko.
To, to, aj,
Nie, nie, niech on
Pięć starczy.
to tak skromnie?
wyjdzie stąd. Why?
No ja nie będę, niech da na rękę.
To sama white zrób, zrób, white.
Why? Dlaczego?
No. Aha. Już zamknęło się, no ale <laughs> Aha, ma wyjść, tak?
Nie możesz podsłuchiwać.
Bo nie będziesz bodyguardem, kurwa. Może się nie bierze w tę elitę bodyguardów, kurwa.
No. To nie. Jak?
Jeszcze zależy, czy trzeci bodyguard się zgodzi.
Byś Marek?
Przepraszam, to nie ma potajemnie, no co to kurwa.
Nie.
Marek się nie, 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 nie lubisz Marka?
Ja? Podejrzewam? <laughs>
Nie wiecie, o kogo chodzi. Dok? Wiesz kto to?
To no.
Dok.
Nie wiem.
Pies.
Doberman? Doberman?
No dog, to pies.
Pies.
Dog. Po angielsku dog.
Hot dog.
Kurwa, hot dogu ty.
Hot dog.
Lubisz hot dogów?
To jest z psa? <laughs>
No i, i, ile zrobisz hot dogu z psa? No parę zrobisz.
Nie. A dobry był.
<laughs> Jak, jak, jak go przemielisz, to zrobisz, kurwa, nie?
Nie oddam.
No oczywiście.
Jest jeden warunek.
Jadłem. Zajebisty był.
Jeden śpi z Reksiem, a drugi mnie obserwuje.
Kurwa. Kolega bym powiedział. Wiesz, no, to pulszy. Kurwa, nie.
Wyrwam sytuację.